Siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Yeovil Town. I jak widzicie, tutaj mamy już rynek transferowy. Dostałem ofertę za mojego bramkarza, mój najlepszy bramkarz, ocena jego 68. No ale skoro postanowili dać za niego 900 tysięcy, to ja dałem kontrofertę milion i jeśli dostanę milion za tego zawodnika, to jak najbardziej go sprzedam, będę miał dużo, dużo większy budżet transferowy na kolejne wzmocnienia, bo lepiej kupić sobie czterech zawodników niż zostawić tego jednego i po prostu, wiecie, nic nie wzmocnić w drużynie, także postanowiłem podjąć taką decyzję. No i oczywiście jeśli dostanę za niego ofertę, to go sprzedam. No i zobaczcie sobie, mój pierwszy meczyk zakończył się wynikiem 0-0 z Middlesbrough. No i niestety nie udało mi się wygrać tego meczu, ale oczywiście to jeszcze jest dopiero początek, także po zakończeniu okienka transferowego liczę na oczywiście jakieś lepsze oferty. Zobaczcie, tutaj oczywiście dali mi milion za mojego bramkarza i postanowiłem zaakceptować tę ofertę. No i zaraz będę mógł sobie sprzedać tego zawodnika. Tutaj jeszcze starałem się o wypożyczenie środkowego obrońcy, 19-latka, który oczywiście może wzmocnić mój team. No jak widzicie, zaakceptowali moją ofertę, także już mam pierwszego zawodnika w moim składzie. Tutaj następnym zawodnikiem jest lewy pomocnik, 17-latek z Malagi. I tak samo oczywiście na wypożyczenie trafia do mojego zespołu. Tutaj jeszcze środkowy pomocnik ofensywny, także na wypożyczenie na jeden sezon. 19-latek z czteroma gwiazdkami sztuczek, także dobry zawodnik. No i przechodzimy do kolejnego spotkania w lidze, gramy z Wigan Athletic. No i zobaczymy, czy uda mi się coś fajnego ugrać w tym spotkaniu. Tutaj jeszcze niestety musiałem <laughs> chwilkę poczekać na rozpoczęcie meczu, jak widzicie. No i zaczynam to spotkanie i wszystko dobrze się dla mnie zaczyna, 54 minuta. No i mam pierwszą bramkę, Dawson zdobywa bramkę na 1-0, daje mi prowadzenie. Także jestem zadowolony, jak najbardziej udaje mi się zdobyć brameczkę i wyjść na prowadzenie, już co nie <laughs> często się zdarza, bo jak wiecie, ostatnimi czasy bardzo mało zdobywałem bramek, no ale na szczęście zagrałem już kilka meczy, nauczyłem się grać tą drużyną, <laughs> no i tym bardziej, że teraz już wzmacniam klub. Jak widzicie, 7 strzałów, wszystkie celne, przeciwnik 0 strzałów celnych, także jak najbardziej zasłużenie wygrywam ten mecz. No i przechodzę do kolejnego spotkania. Tutaj jak widzicie, już mój bramkarz opuścił nasz zespół i gramy teraz sobie mecz z West Brom Albion w pucharze. Także miejmy nadzieję, że uda mi się wygrać, awansować wyżej w tym pucharze, bo oczywiście im wyższy szczebel, tym wyższe premie finansowe. No i mam dośrodkowanie i mam brameczkę Maidena. W 59 minucie Maiden, nie wiem dokładnie, jak go przeczytać, ale będę czytał Madden.
Myślę, że będzie to dobrze brzmiało. No i wygrywamy ten mecz 1-0 po jego strzale, 58 minuta. Najważniejsze, że udaje mi się awansować dalej w tym pucharze. Także wiecie, to było teraz najważniejszym celem na to spotkanie. Przechodzimy sobie dalej do rynku transferowego. Kolejnym zawodnikiem, którego tym razem chciałem kupić, jest 20-letni napastnik Lyonu. Oferuję 460 tysięcy za niego i jeszcze tutaj zaoferowałem środkowego obrońcę, także na wypożyczenie. Oferuję mu oczywiście 4 lata kontraktu, także miejmy nadzieję, że zaakceptuje moją ofertę. To oczywiście nie było, sorry, to nie było wypożyczenie, tylko także kupno tego zawodnika. Także dwóch zakupionych, to jeszcze nie jest pewne, oczywiście dwóch zakupionych, trzech na wypożyczeniu, także dosyć szybko udało mi się zdobyć 5 nowych zawodników dla mojego składu. Oczywiście wszyscy to będą wzmocnienia. No i przechodzimy do kolejnego meczu i tutaj widzicie, Dawson znowu zdobywa bramkę w kolejnym spotkaniu. W 41 minucie daje nam prowadzenie 1-0, także ten zawodnik dużo bramek u mnie zdobywa, mimo że nie jest napastnikiem. Ale świetnie wyszedł na propozycję i tutaj bramkarz przeciwnika nie miał żadnych szans. No i mamy jeszcze jedną akcję bramkową, to już druga połowa, wielkie zamieszanie. Tutaj mam dośrodkowanie, no i mamy brameczkę. Engo, mój dwumetrowy napastnik, który jest u mnie na wypożyczeniu na razie z Liverpoolu. Do końca sezonu będzie u mnie, także dopóki mogę nim grać, oczywiście będę go wykorzystywał, bo jestem z niego zadowolony. No i wygrywam ten mecz 2-0, także pnę się w górę tabeli, liczę, że będę mógł grać w barażach o awans, chociaż na razie do tego jest daleko. Jak widzicie, strzały były masakrycznie dużą przewagą dla mojej drużyny, bo ja oddałem 13, oni tylko 1. No i przechodzimy dalej, zobaczymy, co jeszcze się wydarzy w tym okienku transferowym. Jak widzicie, nie tutaj zaakceptowali kwotę za tego napastnika i podam mu jeszcze tygodniówkę. Tutaj widzicie, chcę 6000, kontrakt na 4 lata. No i oczywiście rola to będzie kluczowy zawodnik. No i składamy ofertę za tego zawodnika. Mam nadzieję, że oni oczywiście zaakceptują to, że ten zawodnik fajnie wpisze się do mojej drużyny, bo jest to bardzo młody zawodnik. I tutaj jeszcze postanowiłem zakupić sobie bramkarza, 21-latek. Oferuję mu 1950 euro tygodniówki, kontrakt na 4 lata i przyszły zawodnik pierwszego klubu to jest oczywiście jego rola w zespole, jaką chcę mu zaoferować. Tutaj jeszcze zmieniłem ofertę tygodniówki na 2000, żeby nie był pokrzywdzony, dałem mu o 500 euro więcej niż on oczekiwał. No i mam nadzieję, że zaakceptuje tę ofertę. Jak widzicie, tutaj już przybył do nas nowy zawodnik, środkowy obrońca. No i liczę, że to będzie duże wzmocnienie dla mojego zespołu. Także to było na tyle w tym odcinku. Jeśli ten filmik Wam się podobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Mówcie mi, co mógłbym jeszcze zmieniać, kogo zakupić dla tego składu. No i oczywiście subskrybujcie mój kanał, wbijajcie na Facebooka i widzimy się niedługo w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, no i cześć.